Jest takie miejsce na kulinarnej mapie stolicy, które jest absolutnie unikalne. W murach legendarnej fabryki Norblina na skrzyżowaniu Śródmieścia i Woli pod jednym dachem znajdziesz niemal 10 tysięcy produktów od ponad 70 wystawców. Większość z nich ma certyfikat ekologiczny. Wystawcy to głównie rolnicy i producenci, z którymi możesz mieć tutaj bezpośredni kontakt. Na warszawskim Biobazarze napijesz się ekologicznej kawy, kupisz chrupiące pieczywo, ujmujące sery zagrodowe i najlepsze holenderskie i włoskie sery dojrzewające. W ofercie znajdziesz też ekologiczne mięsa i wędliny, ryby i owoce morza, świeże grzyby, warzywa i zioła. Dania gotowe, wyroby garmażeryjne i fenomenalne przetwory, tak z Polski, jak i z całego świata. Na codzienne zakupy i od święta to miejsce, które warto odwiedzić. Możesz przycupnąć na kawę, zjeść fenomenalny lunch w Bistro BioBazar, a także kupić wyjątkowy prezent. Bo na Biobazarze znajdziesz nie tylko pyszne i ekologiczne produkty, ale i rzeczy podane i zapakowane w sposób absolutnie piękny. BioBazar, bo życie jest piękne. Wpadnij 5 dni w tygodniu od wtorku do soboty. A po zakupach na lunch, kawkę lub ciastko koniecznie odwiedź Bistro BioBazar. Do zobaczenia!